Już prawie od dwóch tygodni w Gnieźnieńskim Teatrze imienia Aleksandra Fredry trwa akcja zbierania butelek. Potrzeba ich aż tysiąc pięćset. Posłużą jako tło przy najnowszej sztuce Kto się boi Virginii Woolf, która będzie miała swój pokaz przedpremierowy dwudziestego ósmego lutego.
Jest to sztuka, w której głównym elementem scenografii będą trzy regały wysokości cztery metry każdy, o różnych szerokościach cztery metry i po trzy metry pozostałe dwa. Wszystkie będą wypełnione butelkami. Plan jest taki, żeby zebrać w tej chwili około tysiąc pięćset butelek. No zobaczymy, jak nam się uda. W tej chwili za dużo nasi mieszkańcy nam nie przynoszą tych butelek. Zebraliśmy na dzień dzisiejszy około trzystu. Chcielibyśmy więcej. Prosimy bardzo, żeby nam przynosili ile tylko mogą. Najlepszymi butelkami są butelki do piwa, do wódki i do wina, gdyż pod takie wymiary te regały są przygotowywane.
Butelki zbierane są do dwudziestego piątego lutego. Umieszczać je można w specjalnie przeznaczonym do tego kufrze, który znajduje się przed głównym wejściem do teatru.